Cześć moi kochani, witam was w odcinku z Moko. Troszeczkę trzeba będzie teraz nadrobić, bo widzę, już odskoczyliście mi. W ogóle pamiętajcie, że grę można pobrać, ale trzeba dostać zaproszenie, żebyście mogli grać. Więc jeżeli ktoś nie ma jeszcze zaproszenia, możecie zeskanować tutaj. Mam jeszcze 10 do wykorzystania zaproszeń, żebyście mogli zagrać. Ewentualnie mam jeszcze chyba nielimitowany link i pojawi się pewnie na moim Xie, więc zaglądajcie. No, gra jest naprawdę fajna, podoba mi się gierka, dopiero dochodzę do wszystkich rzeczy. Pamiętajcie, że mamy tutaj Polskę, taką grupę dyskusyjną w grze. No a dzisiaj skupimy się na pierwszym evencie, który jest w grze i powiem wam, że to jest nieziemski event. Jak na pierwszy raz, jeżeli te eventy będą miały taką moc, taki fan z gry, to ta gra naprawdę może sukces odnieść naprawdę nieziemski. Dobra, ale o co chodzi? Pojedynek jeden cios. W ogóle ten tryb jest dostępny od 15 levelu konta, bo widziałem, że już o tym pisałem na mojej stronie powp.fun i tam ktoś napisał, że nie widzi tego trybu, trzeba mieć 15 poziom. W ogóle był też darmowy skin do odebrania, jeżeli byliście na Discordzie Moko przed 17 marca, też pisałem o tym, więc warto śledzić. No i ja wchodzę do tego tutaj trybu, jeden cios. Tutaj na jeden cios gramy, po prostu jeden cios zabija, ale fajne tutaj strategie można robić. Muszę sobie troszeczkę dzisiaj to pograć, bo to jest tryb nieziemski. Jednym ciosem można zabić przeciwnika i tutaj się liczy naprawdę umiejętności się liczą. O, właśnie widzicie? Udało mi się uniknąć skoku jego, ale teraz tak, muszę tu uważać. Ej, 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 ej. Ej, ej, trzeba uważać. Niech między sobą powalczą. Aj, ja zabili mnie! Ale tutaj zdaszował i... Dobra, teraz się skupmy. Trzeba tutaj... W ogóle piecyki są też. Te piecyki też można rozwalać, ale nie widzę żadnego piecyka. Dobra, trzeba uważać. O. Kurde. Ojej. Dobra, muszę uważać. Tu jest piecyk, dobra, rozbiję go. Dobra, mam ten skok. No, tutaj strategia.
Ja zginąłem! Ojejo, w ogóle w rankingu nie będę. Dobra, dobra, szybko, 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 jeszcze 10 sekund, może mi się coś uda. Może mi się coś szybko jeszcze uda zebrać. Nic mi się nie uda zebrać. O, i jeszcze do koniec, kurde, tak. Dziewiąte miejsce. Dziewiąte miejsce. Ale powiem wam, że ja jestem teraz niewyspany, bo wstałem wcześniej, żeby obejrzeć Formułę 1, więc trochę może inaczej to tak emocjonalnie, ale jak to zagrałem pierwszy raz, to w ogóle... Dobra, lecimy. Jeszcze raz. Napiszcie mi w ogóle w komentarzach, czy gracie i które levele już macie, ale ten jeden cios, naprawdę ten pierwszy event w Moko i z tego, co chyba słyszałem, to eventy mają być co tydzień. Więc jeżeli co tydzień będzie jakiś fajny event, to naprawdę tutaj będzie dużo fanu z tej gry. Dobra, uwaga, gdzieś drugie miejsce, trzecie, żeby to utrzymać. Trzeba tutaj, o dobra, jest piecyk. Dobra. Dobra, nie udało się. Aj, ha, uj, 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 uj. No tutaj naprawdę trzeba sobie jakąś strategię wypracować. Kurde, a mi się przycięło coś. Co ja zrobiłem? Nawet nie wiem, co ja zrobiłem. Dobra. Tutaj trzeba się nauczyć w to grać. Jakąś strategię sobie wyrobić. Ej, jak on mnie to rzucił? Można coś takiego robić? Ej, można coś takiego robić? Jak to on zrobił? O co tu chodziło? Przecież tu każdy ma mieć chyba te same umiejętności, ten sam poziom. Będę musiał sobie na nagraniu to przeanalizować. Co tu się stało? Dobra. Wypadałoby coś tutaj zagrać dobrego. Zaraz nie chcę rankingu. Dobra. Udało mi się raz być drugim. Napiszcie mi, czy gracie w to i macie jakieś na to strategie. Ja dopiero się uczę. Jej, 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 jej. Nie tą stronę poleciałem, co chciałem.
Dobra, tutaj są. Kurde bele. Dobra, teraz trzeba uważać. Na mnie tutaj ciachnął. Nie, tu trzeba się nauczyć to grać. Muszę do tego przysiąść. Coś mi się zdaje, że live'a z tego odpalę i będę się uczyć to grać. Oj. Czekaj. Dobra. Wiecie, niech mi się odnowi ten skok. Dobra. 26 sekund. No spokojnie teraz. No spokojnie. Tam ktoś chyba był. 15 sekund. A jak? Co ja zrobiłem? Nie wyszedł skok. Dobra, szybko. 10. miejsce. No nie, najgorzej. Najgorzej. <laughs> No nieźle. Ten event jest naprawdę mocny. Podoba mi się naprawdę. No, tylko trzeba się nauczyć grać. Więc pamiętajcie, jeżeli chcecie, tutaj mam 10 zaproszeń jeszcze do gry, to jak zeskanujecie, to was przerzuci, żeby pobrać grę i będziecie mogli grać. Możecie kolejne swoje zaproszenia też dawać. Na początku chyba są 3, a potem jeszcze w ten weekend 10, a gdzieś mam nielimitowany link. Jeżeli go znajdę, to wam podlinkuję pod filmem, ewentualnie jeszcze podlinkuję na moich social mediach, więc zabawa jest fajna, a wy sprawdzajcie, jaki projekt sobie rozwijam stronę. Wszystkie gry Supercella chcę trzymać w jednej stronie, giveawaye, wszystko tam też będzie, tryby turniejowe, powp.fun, więc powoli, powoli tą stronę rozwijam. Czy coś z tego wyjdzie fajniejszego, jeszcze nie wiem, ale mam z tego naprawdę fajną przyjemność. Trzymajcie się cieplutko, cześć.